Reprint numer pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt dziewięć, strona sto trzy. Święty Piotr i Korneliusz. Gdyż nie masz różności między Żydem i Grekiem, bo tenże Pan wszystkich bogaty jest ku wszystkim, którzy go wzywają. List do Rzymian, rozdział dziesiąty, werset dwunasty. Korneliusz, setnik rzymski, najwyraźniej nawrócił się do Boga i sprawiedliwości wiele lat wcześniej, niż miało miejsce wydarzenie stanowiące przedmiot dzisiejszego badania. Chociaż był wyznawcą prawdziwego Boga i chętnie dawał jałmużny, i choć jego umiłowanie dla sprawiedliwości i zgodne z tym życie były wiadome tym, z którymi obcował, było jednak potrzebne coś jeszcze, aby Bóg mógł go przyjąć zgodnie z właściwym sensem tego wyrażenia. Jest to lekcja dla tych, którzy sobie wyobrażają, że pobożność i moralność stanowią wszystko, co jest niezbędne do uzyskania boskiej akceptacji. Jako że Korneliusz miał te cechy w znacznej mierze, zanim został przyjęty, postępowanie Pana wobec niego może stanowić dobry przewodnik dla wszystkich, którzy pragną przystąpić do związku przymierza z Nim. Jakkolwiek religijny Korneliusz nie był Żydem i zdawał sobie sprawę, że znajdował się poza obrębem boskiej łaski. Mimo to modlił się do Boga. Chociaż nie mamy powiedziane, o co się modlił, jednak zgodnie z opisem możemy z łatwością założyć, że modlił się o oświecenie odnośnie do boskiego charakteru i planu oraz o bliższy dostęp do boskiej łaski i uznania oraz ich zrozumienie. Może Korneliusz słyszał o Jezusie z Nazaretu i był zakłopotany tym właśnie tematem. Może to zakłopotanie przywiodło go do szczerych modlitw, a Pan uznał, że odpowie na nie w sposób cudowny, posyłając anioła, by zapewnił setnika, że jego modlitwy i błagania zostały docenione przez Pana jako oznaki jego pobożności. Anioł wskazał, że konieczne jest coś więcej niż modlitwy i dobre uczynki. Jednak nie polecono aniołowi mówić, o jakie rzeczy chodzi.
Korneliusz musi poznać Pana Jezusa w oparciu o właściwy punkt widzenia. Musi praktykować wiarę w naszego Pana jako swego Odkupiciela, zanim oznaki jego pobożności zostaną mu policzone u Boga, czy przywiodą go do upragnionej relacji z Bogiem i znalezienia się pod Bożą łaską. Anioł polecił Korneliuszowi, by posłał po apostoła Piotra i poinformował go, że pewne słowa, jakie święty Piotr będzie do niego wypowiadał, są szczególnie ważne, zasadnicze dla jego dalszego rozwoju w wiedzy i wierze, prowadzące go przez nie do boskiej łaski. Gotowość umysłu setnika pokazana jest w natychmiastowym posłuszeństwie. Nie tylko modlił się, lecz był gotowy współdziałać z Bogiem w zakresie odpowiedzi na swe modlitwy. Trzy osoby posłane, by przyprowadzić świętego Piotra z Cezarei, bojące się Boga, są dla nas dowodem, że poganin, który żywi uczucie dla Boga i stara się najlepiej, jak potrafi zadowolić Go i uczcić, nie chowa swego światła pod korcem. Musiało ono świecić nie tylko przed jego rodziną, ale też dla żołnierzy, którymi dowodził. Jest to taki rodzaj człowieka, któremu Bóg z rozkoszą daje poznanie, niezależnie od jego narodowości czy koloru skóry. Wszyscy tacy są uznawani przez Pana i wyróżnieni ponad innych przywilejem światła i prawdy. Odkąd skończyła się szczególna łaska dla rzeczywistego Izraela. Zawiera się w tym lekcja, jakiej potrzebują niektórzy z pańskiego ludu. To znaczy, że powinni oni pozwolić świecić światłu prawdy przez nich na wszystkich, z którymi mają kontakt, i że duch bogobojności powinien przenikać na każdą rodzinę, każde domostwo, włącznie ze służącymi. Najwyraźniej Korneliusz był pełen wiary w Pana. Nie czekał, żeby się przekonać, czy święty Piotr przybędzie. On wiedział, że apostoł przyjdzie. Wierzył w obietnicę daną przez Pana za pośrednictwem anioła. W związku z tym zgromadził swych przyjaciół, krewnych i domowników, tych, na których mógł wywrzeć swój wpływ. Najwidoczniej oni tak samo, jak on, szczerze pragnęli nauczyć się wszystkiego, co dotyczyło sposobu życia, sposobu pojednania i pogodzenia się z Bogiem, jak i wszelkich zasad, jakie on reprezentował.
Koniec siedemdziesięciu tygodni dla Izraela. W międzyczasie święty Piotr, mając na uwadze wszystkie uprzedzenia Żydów od wieków, potrzebował przygotowania na przyjęcie owego pierwszego poganina i wprowadzenie go do Kościoła. Zostało to uczynione za pomocą wizji. Następnego dnia apostoł wraz z sześcioma braćmi z Joppy udał się do domu setnika, nic nie wątpiąc. Pan bowiem wyraźnie prowadził go w tej sprawie. Spośród wszystkich uczniów święty Piotr został wybrany jako najlepszy do tego zadania. Po pierwsze z powodu swego impulsywnego usposobienia i gorliwości w natychmiastowym i ochoczym podążaniu za pańskimi wskazówkami. Po drugie dlatego, że był to najstarszy z apostołów i pod wieloma względami najbardziej wpływowy. To wszystko przemawiało na jego korzyść w porównaniu z innymi. Trudno nam jest wyobrazić sobie uprzedzenie, jakie przez wieki Żydzi żywili wobec myśli, że poganie mogliby kiedykolwiek stać się wraz z nimi dziedzicami obietnicy Abrahamowej. Dla nich było to ustaloną kwestią, że boska przychylność dotyczy wyłącznie ich narodu i że jest to niemożliwe, aby wyszła ona poza ten naród do innych, w sensie uczynienia ich równie nadającymi się do przyjęcia przez Boga. Takie poglądy opierały się na trzech faktach. Po pierwsze, na obietnicy Bożej dla Abrahama. W nasieniu twoim błogosławione będą wszystkie narody ziemi. Po drugie, Izraelitom ogólnie nie wolno było obcować z poganami lub zawierać z nimi małżeństw. Po trzecie, dodatkowo żydowscy przywódcy jeszcze w jakimś stopniu wyolbrzymiali te różnice. Ale teraz nadeszła nowa dyspensacja. Siedemdziesiąt tygodni łaski dla rzeczywistego Izraela wygasło i Pan zaczął rozszerzać swoją łaskę poza Żydów, jak już widzieliśmy to w przypadku etiopskiego eunucha. Zgodnie z boskim proroctwem owe siedemdziesiąt tygodni albo czterysta dziewięćdziesiąt lat były szczególnie postanowione jako okres dla narodu żydowskiego. Zostało zapowiedziane, że na początku ostatnich siedmiu lat, ostatniego tygodnia tego okresu, przyjdzie Mesjasz i że dokładnie pośrodku tych siedmiu lat Mesjasz poniesie śmierć. Nie za swe własne grzechy, lecz za grzechy ludzi.
Przepowiedziano, że proroctwo będzie znamionować pomazanie Świętego Świętych w dniu Pięćdziesiątnicy oraz że koniec siedemdziesiątego tygodnia zaznaczy się zakończeniem wyłącznej łaski dla Izraela. A nastąpiło to w momencie skierowania poselstwa Ewangelii do Korneliusza i przez spłodzenie go z Ducha Świętego po tym, jak uwierzył w to poselstwo. Księga Daniela, rozdział dziewiąty, wersety od dwudziestego drugiego do dwudziestego siódmego. Słowa, przez które będziesz zbawiony. Gdy święty Piotr przybył do domu Korneliusza, setnik rozpoznał w nim Bożego sługę wyznaczonego przez Boga do przyniesienia mu tego poselstwa i w dowód swego uznania padł u jego nóg i pokłonił mu się. Zamiast patrzeć z góry na Żyda, a siebie postrzegać jako przedstawiciela najwyższego rządu na świecie, Korneliusz był pełen ducha pokory. Fakt, że jego gość reprezentował Pana, wzbudził w nim podobne uczucia, jakie miał w sercu dla samego Pana. Uczucie wielkiego szacunku. Jednak o ile Korneliusz był szlachetny i pokorny, apostoł Piotr okazał nie mniejszą szlachetność i wierność wobec Boga, bo od razu zaczął podnosić setnika, mówiąc: Wstań, i ja jestem tylko człowiekiem. Przez takie postępowanie, przez odmowę nieuprawnionego hołdu, święty Piotr zyskuje pochwałę naszych serc. Również samego siebie wybawił od wielkiej próby, natychmiast odrzucając ów nienaturalny hołd i autorytet i uznając swą rzeczywistą pozycję, że jest jedynie kruchym i przeciekającym naczyniem, wyróżnionym tylko dlatego, że Panu się upodobało napełnić go Duchem Świętym i użyć jako naczynie miłosierdzia i prawdy. Niewielu jest dzisiaj skłonnych okazać cześć bliźnim i niewielu też, z wyjątkiem wysokich dostojników z nominalnego kościoła, jak papieże czy prałaci, przyzwala na okazywanie czci. Ale wszyscy oni mają przy tej okazji napomnienie w sposobie postępowania świętego Piotra.
W dzisiejszych czasach być może istnieje niewielkie zagrożenie, że ktoś z braci przyjmowałby zbyt wielkie honory od ludzi, bowiem duch naszych czasów zmierza raczej w odwrotnym kierunku. Niemniej jednak, gdziekolwiek przejawia się duch uwielbienia, powinnością ze strony brata, któremu taka cześć byłaby okazywana, jest odrzucenie jej i wskazanie na Pana jako prawdziwego dobroczyńcę dla nas wszystkich, jedynego, od którego pochodzi każdy dobry i doskonały dar, jakimkolwiek sposobem spodobałoby mu się go dostarczyć. Wchodząc do domu i znajdując zgromadzenie uczciwych, bojących się Boga zebranych tam pogan, święty Piotr zadał pytanie: Dlaczegoście mnie wezwali? Wtedy Korneliusz opowiedział o swym ostatnim doświadczeniu i pragnieniu społeczności z Bogiem, o chęci prowadzenia życia w sposób podobający się Bogu i wizji, jaką otrzymał, i że skoro apostoł przyszedł w odpowiedzi na tę wizję i wobec jego własnego oczekiwania, usłyszy wkrótce to, co mu zostało obiecane. Słowa, przez które zbawiony będziesz ty i wszystek dom twój. Dzieje apostolskie, rozdział jedenasty, werset czternasty. Korneliusz nie został zbawiony przez jałmużny, ani przez swe modlitwy, ani nawet przez poselstwo, jakie przyniósł mu święty Piotr. Jednak apostolskie poselstwo, słowa wyjaśniające sprawy, umożliwiły Korneliuszowi i jego domownikom uchwycić wiarą wielkie odkupienie, które jest w Jezusie Chrystusie, i przez to być zbawionymi. Zbawieni natychmiast od wyobcowania względem Boga, od potępienia jako grzesznicy, otrzymali przedsmak zupełnego zbawienia, jakie miało być im zagwarantowane podczas drugiego przyjścia naszego Pana. Jedyna prawdziwa Ewangelia. Z głębokim zainteresowaniem przypatrujemy się kazaniom apostoła, abyśmy mogli jasno dostrzec owe życiodajne poselstwo, jakie przyniósł i z którego Korneliusz i jego bliscy zaczerpnęli swoją zbawienną wiarę. Kazanie świętego Piotra było tym samym poselstwem Ewangelii, jakie już wielokrotnie wygłaszał wcześniej. Tematem był Jezus i ofiara za grzechy, jaką On złożył, umierając na krzyżu.
Była to nadzieja powstania od umarłych za sprawą Jezusa Chrystusa, co poświadczało Jego zmartwychwstanie dzięki potężnej mocy Boga. Było to poselstwo o tym, że nasz zmartwychwstały Pan wstawił się przed obliczem Boga za Kościołem i że Ojciec ma teraz przyjemność przyjmować grzeszników na warunkach wiary, pobożności i posłuszeństwa sprawiedliwości według możliwości. Przemowa świętego Piotra była ową starą opowieścią, która dla wielu stała się nużąca i odpychająca. Ale dla każdej duszy o właściwym nastawieniu jest ojcowskim przesłaniem o przebaczeniu grzechów i pojednaniu przez śmierć Jego Syna. Nie ma innej Ewangelii, a ci, którzy przedstawiają inne poselstwo, nie są w swej służbie ambasadorami Boga, posłańcami ani rzecznikami Jego Świętego Ducha. List do Galacjan, rozdział pierwszy, wersety od szóstego do dwunastego. Apostoł Paweł mówi nam, że upodobało się Bogu przez głupie kazanie zbawić wierzących. Oznacza to, że spodobało się Bogu przyjąć taką metodę głoszenia prawdy w odniesieniu do Jego planu odkupienia oraz przyjąć i usprawiedliwić tych, którzy uwierzą i przyjmą to świadectwo. Dzisiaj świadectwo może dotrzeć poprzez listy, broszury i książki, albo poprzez ustne głoszenie. Nie ma znaczenia, w jaki sposób prawdziwe poselstwo jest przekazywane i przyjmowane, ale niezmiennie przechodzi ono przez ludzki kanał, a nie przez aniołów, ani przez działanie Ducha Świętego poza ludzkimi przedstawicielami. Mamy mieć na uwadze te lekcje o boskich metodach i stosować je w związku ze sprawami życia. Nie mamy oczekiwać, że Pan poruszy czy poinstruuje naszych przyjaciół, krewnych lub sąsiadów, ale mamy pamiętać, że przyznał On ten zaszczyt swemu królewskiemu kapłaństwu. Zgodnie z tym nie bądźmy opieszali w działaniu, lecz gorliwi w duchu, służąc Panu, służąc prawdzie w każdy sposób, jaki jest dla nas dostępny.
Sąd żywych i umarłych. Po przedstawieniu samego poselstwa święty Piotr wyjaśnił Korneliuszowi, że Jezus polecił swoim apostołom dawać ludziom świadectwo o tym, iż to On właśnie został postanowiony przez Boga, by zostać sędzią żywych i umarłych. Przyszły sąd czy próba świata jest ważną częścią przesłania Ewangelii i nie można go zaniedbywać w głoszeniu Ewangelii. Jaką korzyść mógłby odnieść świat ze śmierci Chrystusa, gdyby nie było przyszłego sądu czy próby dla nich? Wszyscy zostali raz osądzeni w osobie Adama i jego potępienie przeszło na wszystkich. Świat nie potrzebuje dalszego sądu w związku z Adamowym przestępstwem i jego słabościami. Wydany wyrok za niego był zupełny i nic nie można dodać. Sędzią był sam Bóg, a wyrokiem była śmierć. A teraz Ewangelia zawiera fakt, że Chrystus ma być sędzią świata. Oznacza to, że Adamowi i jego rodzajowi zostanie przyznana nowa próba do życia. Ten fakt sam w sobie oznacza uwolnienie od pierwotnego wyroku śmierci, odkupienie od wyroku Adamowego i indywidualną próbę w celu określenia, którzy członkowie odkupionego rodzaju zostaną uznani za godnych wiecznego życia. Tak, jest to dobra nowina o wielkiej radości, jaka będzie wszystkiemu ludowi. Chociaż przeciwnik zwiódł znaczną większość, by myślała przeciwnie, że żadna nowa próba, jaką Adam miał na początku, nie będzie dana całemu światu, kupionemu drogocenną krwią Chrystusa. Wszyscy są świadkami, że próba ta nie mogła się rozpocząć, zanim Jezus nie stał się sędzią. Stąd nikt z tych, którzy umarli w ciągu czterech tysięcy lat poprzedzających Jego ziemską służbę, nie mógł być przez Niego osądzony. Nikt z nich nie mógł się znaleźć na próbie do życia wiecznego. Wszyscy powinni być świadomi faktu, że ogólnie świat nie był na próbie, dopóki nasz Odkupiciel nie został ustanowiony sędzią i że nie jest na próbie dzisiaj. Przeciwnie, wielka masa ludzkości ani nie zna sędziego, ani nie rozumie prawa, ani też nie ma pojęcia o wymogach koniecznych do życia wiecznego.
Zgadza się to dokładnie z rozważaną wypowiedzią świętego Piotra, a także z wypowiedzią świętego Pawła. Przeto iż postanowił dzień, w którym będzie sądził wszystek świat w sprawiedliwości przez męża, którego na to naznaczył. Jak apostoł wskazuje, ów dzień należał w tamtym czasie jeszcze do przyszłości. Z innych fragmentów Pisma Świętego dowiadujemy się, że tym dniem jest dzień tysiąclecia. Dzień u Pana tysiąc lat. Jedyny sąd, próba. Od zmartwychwstania naszego Pana dotyczył Kościoła, by rozstrzygnąć kwestię życia lub śmierci. Kościół, jako duchowy Izrael, miał pod każdym względem znaczną przewagę nad resztą ludzkości, ponieważ podczas wieku Ewangelii klasa ta, według postanowienia Bożego, powołana jest, aby bardziej niż zwycięzcy mogli być współdziedzicami z Jezusem w Jego przyszłym dziele sądzenia świata. Drugi list Piotra, rozdział trzeci, wersety siódmy i ósmy. Pierwszy list do Koryntian, rozdział szósty, werset drugi. Ewangelia dla pogan. Korneliusz i jego bogobojni towarzysze czekali na taką właśnie wieść o boskiej łasce. Gdy te słowa padły z ust apostoła, szybko i z ochotą znalazły miejsce w sercach słuchaczy, którzy w tym czasie uznali Jezusa z taką samą pełnią oceny, jak sam święty Piotr. W ten sposób ich stan serc był prawy przed Bogiem i stosowny, by apostoł mógł powiedzieć im: Teraz, bracia, waszym właściwym postępowaniem będzie ochrzczenie się w Jezusa przez chrzest wodny, symbolizujący wasze zupełne poświęcenie się, aby być umarłymi z Nim, jako Jego wierni naśladowcy. Jednak możemy być pewni, że święty Piotr nie był gotowy na taki krok. Był zaskoczony, że Bóg chciał, aby poganie w ogóle dowiedzieli się o wspaniałych korzyściach zbawienia w Jezusie, co samo w sobie byłoby błogosławieństwem. Nie był on jeszcze przygotowany na to, by oczekiwać, że poganie zostaną przyjęci przez Pana na tych samych warunkach i z takim samym zamanifestowaniem łaski Bożej jak Żydzi.
Aby uzupełnić ten jego brak wiedzy w tej kwestii i również jako lekcja dla niego, Duch Święty dany był Korneliuszowi i osobom mu towarzyszącym bez nałożenia rąk. W ten sam sposób, jak nastąpiło to w przypadku zgromadzenia w Jerozolimie w dniu Pięćdziesiątnicy. Święty Piotr szybko nauczył się tej lekcji i niewątpliwie jego łatwość uczenia się była w znacznej mierze wynikiem jego pokory i szczerości serca, pełni jego poświęcenia dla Pana oraz pragnienia, by wykonał się każdy szczegół Bożej woli. Apostoł i towarzyszące mu osoby z Joppy, ci, którzy byli z obrzezania, byli zdumieni tą Bożą przychylnością dla pogan. Nie byli jednak zazdrośni. Z radością powitali jako oczyszczonych, jako braci wszystkich, których Pan wskazał jako przyjętych do społeczności z Nim. W rezultacie tego wylania ducha miało miejsce wielkie zebranie świadectw. Zapis podaje, że wielbili Boga, chwaląc Go i ciesząc się z przyjęcia ich, i tak dalej. Wtedy święty Piotr zwrócił ich uwagę na symboliczny chrzest i stosowność jego przestrzegania. Nie mamy podane, jakich użył argumentów w tej sprawie. Być może wyjaśnił, że w ten sposób publicznie symbolizując swoje poświęcenie się Panu, wzmocnią swoją wiarę oraz wzmocni ich determinację, by żyć i umrzeć z Panem. Możliwe też, że pokazał im piękne znaczenie chrztu wodnego jako symbolu śmierci i pogrzebania z Chrystusem i zmartwychwstania do nowości życia w obecnym czasie oraz nowego życia w doskonałych ciałach podczas drugiego przyjścia naszego Pana. Następnie apostoł poprosił o wyrażenie swego zdania przez obecnych, szczególnie tych, którzy przyszli z nim z Joppy, by dowiedzieć się, czy należy brać pod uwagę jakiś sprzeciw, co wymagałoby wykazania, dlaczego ci drodzy bracia nie mieliby dostąpić błogosławieństwa i tego, co Bóg zrządził dla swoich wiernych, nie bacząc na to, że byli poganami z urodzenia. Wierzyli w Boga, dali dowód swego poświęcenia oraz dobrych uczynków, nawet jeszcze zanim poznali Pana i Jego chwalebny plan, a teraz zostali przyjęci przez Boga, który zamanifestował swe uznanie przez wylanie na nich Ducha Świętego. Nikt nie zgłosił sprzeciwu i święty Piotr polecił, aby zostali oni ochrzczeni w imię naszego Pana.
Został on posłany, by ich pouczyć i wykonał swe poselstwo bez słowa wahania.